Wystawa Loewenfeldowie – Powrót do źródeł, którą będziemy pokazywać do 22 czerwca bieżącego roku, opowiada o, myślę, większości znanych postaci chrzanowianom, czyli ostatnich właścicielach dóbr chrzanowskich, rodzinie Loewenfeldów. Myślę, że to osoby na tyle ważne dla historii, a nawet wyglądu naszego miasta, że postanowiliśmy je przybliżyć naszym mieszkańcom, ale także wszystkim zwiedzającym, których serdecznie zapraszamy, żeby mogli poznać historię tej rodziny, żeby mogli poznać wygląd zabudowań dworskich za czasów Loewenfeldów, no i wszystko to, co im zawdzięczamy.
Wielu chrzanowian zastanawia się, skąd w ogóle ta rodzina znalazła się w Chrzanowie. Czy na tej wystawie coś na ten temat mogą się dowiedzieć?
Jak najbardziej. Cała nasza opowieść koncentruje się wokół właśnie członków rodziny, no i pierwszego z nich, czyli Emanuela Loewenfelda, który wraz ze wspólnikami w maju 1856 roku zakupił tak zwane państwo Chrzanów, czyli między innymi właśnie dobra znajdujące się w centrum miasta razem z majątkiem na Starej Hucie i innymi przyległościami. No i tym sposobem spowodował, że rodzina Loewenfeldów znalazła się właśnie w Chrzanowie i była tutaj niemal do wybuchu II wojny światowej.
Państwo Chrzanów to brzmi dość ciekawie. Myślę, że dla większości tutaj mieszkańców, skąd Chrzanów był państwem.
Tak właściwie w języku handlowym określano kiedyś majątek dworski razem z dobrami ziemskimi, także z terenem leśnym, który był częścią tego majątku. Wszystko to składało się na tak zwany Herrschaft Chrzanów, co w dosłownym tłumaczeniu właśnie oznacza państwo Chrzanów, a to właśnie nic innego jak majątek, który był przedmiotem sprzedaży przez Stanisława Mieroszewskiego spółce kupców wrocławskich, wśród których znajdował się Emanuel Loewenfeld.
Rodzina Loewenfeldów to przynajmniej dwa pokolenia, które możemy tutaj zobaczyć.
Dla Chrzanowa szczególnie ważne to pierwsze pokolenie tutaj, czyli Emanuel i Róża Loewenfeld, która, myślę, zapisała się w historii miasta i w pamięci też starszych mieszkańców. No, wśród nas już chyba nie ma nikogo, kto by ją pamiętał, ale przed II wojną światową była jeszcze dobrze pamiętana wśród mieszkańców miasta jako Filantropka, osoba, która wspierała szczególnie ubogich, sieroty, wdowy, kolatorka kościoła świętego Mikołaja, no i jakby nie było pierwsza osoba, która spoczęła w mauzoleum rodzinnym na cmentarzu parafialnym, czyli w dzisiejszej kaplicy cmentarnej. Drugie pokolenie, czyli synowie Róży i Emanuela, a tu szczególnie zapisali się w historii miasta Henryk Loewenfeld, choć tutaj nie mieszkał, bywał tylko to w końcu patron naszej reprezentacyjnej ulicy miasta, czyli Alei Henryka. Adolf Loewenfeld, profesor gimnazjum, wieloletni nauczyciel tej zacnej placówki, ale też jeden z inicjatorów jej powstania. No i osoba, która mieszkała w Chrzanowie na co dzień, bo przez lata zarządzała majątkiem w imieniu swojego brata Henryka. I ich najmłodszy brat Bruno, właściciel kątów, który zapisał się w życiu społecznym miasta jako członek Towarzystwa Łowieckiego Diana.
Wystawa ciekawa, interesująca, sporo eksponatów. Co dokładnie możemy znaleźć na tej wystawie?
Najwięcej eksponatów na wystawie to są zdjęcia, które my pokazujemy, bo chodziło nam o to, żeby pokazać rodzinę Loewenfeldów. Natomiast jest uzupełniona o przedmioty, które znajdują się w naszych zbiorach, a które były związane z Loewenfeldami. I są to przede wszystkim obrazy, portrety. Tutaj mamy portret Adolfa Loewenfelda i jego żony Elis Loewenfeld, ale są też na przykład reprodukcje, oleodruki, które były na wyposażeniu domu Loewenfeldów. Z innych przedmiotów to są przedmioty będące wyposażeniem domu, tak możemy to powiedzieć dzisiaj, a więc na przykład krzesła, które zostały wykonane przez Gintera Loewenfelda, ale są to też na przykład częściowo zastawa stołowa, używana właśnie przez rodzinę Loewenfeldów. Z innych takich bardzo ciekawych przedmiotów, no to można tu zobaczyć obraz namalowany na kamieniu, przedstawiający świętych Annę i Joachima wraz z uczącą się Maryją. Do takich muzealiów, na które szczególnie należy zwrócić uwagę, należy na pewno rzeźba. Jest to popiersie kobiety Agaty Naumann, autorstwa jej męża Karla Schlittera, powstałe w Dreźnie w 1880 roku, które przez długie lata funkcjonowało jako portret Róży Loewenfeld, ale nim nie jest, jak się później okazało. Na uwagę zasługuje sztandar Gimnazjum imienia Stanisława Staszica, który został poświęcony w 1921 roku. Na ten sztandar makatę aksamitną, haftowaną złotogłowiem, właśnie podarował Henryk Loewenfeld. Z innych ciekawych rzeczy to na pewno należą do nich rysunki Wernera Loewenfelda, to z kolei syn Adolfa, przedstawiające różne widoczki Chrzanowa, okolic z początków XX wieku. No i mamy jeszcze Rzeczy, które pochodzą ze zbiorów parafii pod wezwaniem Świętego Mikołaja, ponieważ Henryk Loewenfeld podarował parafii ornaty, podarował mozaikę, która zresztą jest w kościele, i krzyż ołtarzowy, jest to drewniany krzyż zdobiony masą perłową, a figura Jezusa ukrzyżowanego z kości słoniowej.